Cześć, witajcie, dzisiaj znowu gramy w Brawl Stars. No i po prostu gramy rundę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I dzisiaj albo jutro będę wstawiał odcinek z moim kolegą. Więc no. Chyba jutro wstawię ten odcinek z moim kolegą. Dobra.
I am a creature of the night.
Okej. Już jest finał. Wygrana. To było łatwe. Jak widzicie, jest godzina 14:26. Więc no, nieźle dosyć. O kurczę, zginę. Zginąłem. To nie była fajna runda. Dobra, lecimy na tą skrzynkę, a ona już woli tamtą. Gites. 8 od razu skrzynek jest.
Jest kolejny. Chciał mi wziąć. Pozdrawiam tych, którzy ze mną teraz grają. I dziękuję za 10 subskrypcji na tym kanale. Będzie fajny ten kanał. Spróbuję każdego dnia nagrać odcinek. Każdego dnia. Nie wiem, czy to mi się uda, ale no spróbujemy. Jutro też będzie odcinek pewnie. A jak nie będzie, to was z góry przepraszam, jak nie będzie odcinka. Naprawdę? O. Jak ona mocno ten walnęła. No ale odcinek jutro będzie z moim kolegą. Albo nie. Nie wiem. Bo wczoraj miał być odcinek. Raczej dzisiaj miał być z moim kolegą odcinek. Ale się usunął ten odcinek. Bo nagrywałem na jakiejś innej aplikacji i się usunął. Nie wiem czemu, ale okej. Pamięci mam dużo w telefonie. Więc to powinno się usunąć, ale okej. Nie zauważyłem praktycznie. To ja uciekasz. Nie. Teraz ja uciekam. A wiecie, że jak wejdziecie do tego niebieskiego, no to wtedy szybciej się odradzacie? I jak weźmiecie tą skrzynkę, no wtedy też się szybciej odradzacie. No git. Rozwalił go.
Dobra, jadę od razu na środek, jak on idzie tam. Muszę da radę tę skrzynkę. A ja myślałem, że to ten był mój przeciwnik, a to jednak nie był. Ja, on tak szybko się to odrodził, że nawet nie widziałem. Sorry za to, że mi tak internet laguje, no ale nic nie zrobię. Niestety. No chodź tu teraz. No a teraz on to wypije i... No i tak wygramy pewnie, czy nie? Ja już miałem ten chwycony. Ok. To trzeba zamarzyć, to trzeba zamarzyć. Dobra, gramy. Dobra, ta runda i kończymy odcinek. Bo ja muszę z moim kolegą teraz nagrać odcinek kolejny na jutro. Okej, jeszcze da radę chyba. Nie, no jeszcze nie da rady. No dobra, 3 pucharki. No i na razie.